Cześć. Przy okazji warzenia kolejnego piwa, jakiegoś tak zwanego śmietnikowego, nazwałem go zsypowe, bo poznajdowałem po kilogramie, po 2 kilo bardzo różnych dziwnych słodów. Wyliczyłem sobie 16,5 plato, jakieś takie brązowe, złote, coś wyjdzie. Chciałem Wam powiedzieć kilka słów o naszym następnym piwie, które będzie rozlewane 21 grudnia w Piotrkowie Trybunalskim. Będzie to West Coast IPA. Ja już to próbowałem, zdjęcie zamieściłem na swoim Facebooku. Wygląda to w ten sposób. Coraz bardziej mi się ten w ogóle wazonik podoba, słuchajcie. Generalnie do oceniania jest całkiem, całkiem. Jest to 16,5 plato. O, teraz nie pamiętam, ale chyba na pewno 70, jeżeli nie 75 IBU. Co tu jeszcze? Kolor z dolnej granicy. To jest generalnie z przetoku wlane, więc jest mętne. Jakąś kartkę wam tutaj pokażę. Na tle kartki. Mniej więcej, o, może tak się naostrzy. Wygląda to tak. Tylko kartki mają to do siebie, że o, może tak lepiej, że odbijają światło i zaciemniają sytuację. Tak to wygląda. Nie zwracajcie uwagi na mętność, ponieważ piwo, jak mówię, jest po przetoku, więc nalane jest tam, wszystko się zmieszało w tym piwie. 6 kg mozaiku w przepompie dane. Myślę, że ładny kolor, prawda? Będzie jasne. I 6 kg dosypane z góry citry, dosyć świeżej, spowoduje dosyć ciekawą goryczkę, jak to na West Coasta przystało. Zresztą ta goryczka już jest. Pozwolicie, że spróbuję. Udało się uzyskać aromat pochodzący po prostu z chmieli amerykańskich. Jest gorycz. Na dzień dzisiejszy trochę zalega. Piwo poszło w stronę wytrawną, aczkolwiek jest tutaj wyczuwalna trochę nuta podstawy słodowej. Wolałbym, żeby jej tutaj nie było, żeby piwo po prostu poszło w styl wytrawny i gorzki, bo tak miało być. Aczkolwiek z tych West Coastów, które piłem, to tak naprawdę trudno powiedzieć, że któreś jest mocno wytrawne i gorzko aromatyczne i przy tym jasne. Znajdziecie tu na pewno aromat typowy dla chmieli amerykańskich. Jasny kolor. No, powinno się sklarować, więc będzie tutaj trochę bardziej klarownie. Nagazowanie będzie dość wysokie. W tej chwili gazujemy 5 atmosferami, 5 barami.
Myślę, że będzie piwo całkiem w porządku. Jak mówię, 21 rozlewamy, 21 również warzymy, tym razem w Toruniu, Black Widow, czyli Extra Whiskey Oak Stout. W tym miesiącu również myślę, że między okresem świąt a Bożego Narodzenia, świąt a Nowego Roku spróbujemy zabutelkować Risa 21 Plato, Peated Ris. Co prawda taki peated w zamierzeniu niemocny, tam w zasypie, tam był zasyp ponad 400 kilo bodajże, 50 kilo tylko Chateau Whisky, tego mocnego, który ma najwięcej ppm-ów. Kiedy go wypuścimy, zobaczymy. Część nalejemy oczywiście w butelki, część co innego i no mamy nadzieję, że będzie ciekawy i złożony. Na dzień dzisiejszy ten ris jest trochę kawowy, trochę czekoladowy, bardziej czekoladowy niż kawowy. Jest tam śliwka, ale w smaku, w aromacie nie. Śliwka taka wędzona. No i nie pamiętam już, czy ja tam wyczułem torf, czy nie. On jest naprawdę na takiej ilości, chociaż chyba jest wyczuwalny w aromacie, ale nie mocno. W grudniu również, 22, czyli dzień po Toruniu, warzymy w Piotrkowie, dzień po rozlewie warzymy AP na świeżych chmielach amerykańskich. To takie jakby skierowanie się dla klienta, który chce posmakować no, nie jakoś super mocno goryczkowego piwa, a takiego wyważonego, stonowanego, po prostu American Pale Ale'a. I to tyle chyba na ten rok planów. 8 piw od września. No myślę, że idziemy w dobrą stronę. No od stycznia oczywiście planujemy jeszcze większą ekspansję, krótko mówiąc. Także spodziewajcie się no, dobrych wieści z browaru Baba Jaga i tyle. <clears throat> Co do tego piwa, no ja jestem z niego zadowolony. To jest piwo, które, <laughs> no trudno, no gazowało się, nie wiem, może pół godziny w tanku, nawet chyba nie.
Podoba mi się to piwo, krótko mówiąc. Ciekawy jestem, jak wy je ocenicie, do czego oczywiście zapraszam. Mogło być bardziej goryczkowe. Chociaż jest, ta goryczka jest w tym piwie największą goryczką z naszych piw, które wypuściliśmy. Aczkolwiek co do stylu West Coast, wyobrażałem sobie, nakreślałem sobie ten styl, pijąc zresztą piwa w tym stylu z rynku amerykańskiego. I jeszcze bardziej wytrawne i jeszcze bardziej goryczkowe. Bez przesady oczywiście, nie chodzi o piwo przechmielone, ale okej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu jeszcze nie ma aromatów citry świeżutkiej, więc ocenimy. Zobaczymy, co będzie po pasteryzacji. Jako że pierwsze nasze piwo trochę schudło w aromacie w trakcie po procesie pasteryzacji. Pasteryzacja jednak zabiera trochę aromatów chmielowych. To jest też piwo z tanka, ładnie pachnie. Zobaczymy, jak to będzie w butelce. Dojdzie tu citra, natomiast właśnie tutaj wypróbujemy na serio proces pasteryzacji. Czy on tutaj też odbierze aromaty, które były w babijadze, w tanku. Dokonaliśmy tu pewnych korekt po to, żeby właśnie sprawdzić, czy pasteryzacja nie zabije aromatu. To tyle. Także w tym roku jeszcze oczekujcie West Coasta na terenie całego kraju. No, Whisky Stout będzie pod koniec stycznia na rynku. Równo z APą mniej więcej. W tym samym czasie w styczniu się pojawi. Kochani, to tyle. Ja idę do warzenia piwa nijakiego. Tak po prostu, co by częstować gości i siebie oczywiście. I do zobaczenia. Pozdrawiam Was tak z zachodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Okej, może nagazowanie jeszcze jakby podbije tą goryczkę. Ona jest, ale w tej chwili włącza się tak na trzecim łyku, a chciałem, żeby się włączyła już na pierwszym niestety. No. Ale czuję, że jak przyjdzie nagazowanie, to będzie dobrze.